Witamy w kiczowych wiadomościach. Łojna zbierało się. Mokry suchar zawinięty przez policję w Chinach. Bunt w community suchara. Debata na temat niewygodnej sytuacji Cypka. Redaktor Xayoo Klaudiusz zabierają głos w sprawie dramy Cypriana, Rybsona i moderatorów. Piotr Popo Węgrzyn zawinięty. I ogólnie inne pierdoły. W dzisiejszym odcinku omówimy nieco mocniej wyjazd chiński suchara i zawinięcie go przez gliny. Dlatego jutro damy odcinek uzupełniający większą ilość streamerów i będą dwa pod rząd. Dawaj lajka na zachętę, a my zaczynamy. Już dziś rusza wielki remont domu Chinki z Bagietsonem Michaelem. Zapraszamy wszystkich fanów budowy i Rizu. Piotr Popo-Węgrzyn dał informację, iż dostał wezwanie na przesłuchanie za jego kręcenie na Malcie.
Zrobię coś innego na tej Malcie, ale niestety, stary, jestem wezwany do Polski, nie? Będę jeździł Audi w Polsce, czajcie to? Człowiek, wiesz, się stara, żeby wyjść z tego, żeby już nie być niewolnikiem. <laughs> Będę Audi jechał i tak. Powrót do przeszłości, nie? Policja mi podwiezie za darmo, a ja już zapłaciłem za wynajem samochodu. Mam wezwanie? A, bo byłem świadkiem pewnego zdarzenia. I mnie wezwali do osobistego stawiennictwa. Także jadę sobie opierdolić makowca, nie? Ale spokojnie, będę z panem mecenasem. On mnie będzie szturchał w ramy, jak będę mówił za dużo.
Niektórzy nie uwierzyli w dziwnie spokojną narrację Popa i kwestionują latające po sieci zdjęcie. Iż możliwe, iż Popo został już zawinięty z Malty w kajdanach. Nie wiemy, czy info jest prawdziwe. Weźcie je z przymrużeniem oka, a Wmusia dostaje czerwoną karteczkę. Streamerka, widząc ostatnie wzrosty Shini Bogini, postanowiła ukraść jej wygląd, styl i osobowość. Ta sama fryzura, te same soczewki, makijaż, wszystko podjebane od bogini.
Ola wyglądasz jak ta świnia jebana Shini, weź się przebierz, proszę.
Ej! Bez takich. Shini jest piękna. Nie wyzywaj Shini.
Bogini odniosła się do wyglądu Awmusi.
Musia! Ty, patrzcie! Co jest? <laughs> No bo alternatywki bardzo często mają, wiecie, czarne grzywki. No, to jest kitu. Ej, nawet ma... Ej, dobra, bo ja troszeczkę tak alternatywnie czasami wyglądam. Ej, ale ładnie jej wyszło, bardzo ładnie. Cześć, Shini! Shini cosplay.
Oczywiście my wam przetłumaczymy to na język kobiecy. Na ulicach Warszawy grasuje groźny, szalony kierowca, mamy nagranie z kabiny jego furgonetki.
Wypierdalaj ty kurwa śmieciu, ty uluku jebany na chuj! Kurwa mulisz! No! Ty jebany! O, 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 o.
Nowa nuta bungee zlikowana.
Na blok, na blok, szyby lecą z okien tak co noc, co
No taka nie disco polo to spaduwa, patrzcie, jak bagietą w aucie buja. Rapsy zostawcie normikom, żółta dla bungee. A zanim przejdziemy do menu głównego odcinka, to oglądacie newsiki. Dzięki Holy, czyli innowacji na rynku energoli i napojów smakowych. Napoje w proszku z autentycznym owocowym smakiem, bez sztuczniarstw i żadnych dodanych cukrów, które ładowane są do energoli, żeby zaoszczędzić. Holy to lepsza alternatywa, gdzie nie oszczędzają na składnikach. Zero cukru czy tauryny, mało kalorii, za to szeroki wachlarz smaków. Dodane co najwyżej to są witaminy i nootropy, naturalne aromaty. A do tego pomimo lepszego składu, jedna porcja i tak wychodzi taniej niż klasyczna pucha z żabki. Z kodem redakcja 10% taniej. No i nowość! Zbliżają się święta, więc wyszedł fajny kalendarz adwentowy. Codziennie nowa ciekawostka od Holy. W zestawie shaker termiczny. Nie masz pomysłu? Świetne na prezent dla osób lubiących sączyć napoje owocowe. Nie zapominajcie o kodziku, a my lecimy dalej. Drama mikrocypkowa eskalowała. Od ponad tygodnia ktoś z moderacji Cypka Nonstop troluje go, zmieniając kategorie i tytuły jego streamów. Ponadto wyzywany jest przez bota na czacie i nie wiadomo, kto to robi. W poprzednim odcinku redakcji daliśmy dowód, że Artur Rybson-Lolgębicz posunął się do zmiany kategorii Cypriana, gdy tłumaczył legendzie Xayoo sytuację mikrostreamera. Imperator obejrzał odcinek i wpadł w furię, gdy zobaczył, że to jego jeden z niewielu przyjaciół oraz mentor stoi za trollowaniem go.
Ryba, ja ci pochwalę szklane. Napiszę, że kolega mi dobry pomysł.
I teraz zaczyna się.
Jest mroczniejsza niż wam się wydaje.
Oglądaj to, oglądaj.
Znasz lore czy nie? Stary, od kilku dni, dzień w dzień ktoś zmienia Cypkowi tytuł i kategorię. Jest taki dojazd od kilku dni. Jest taka akcja antycypkowa.
Ty się chuju do głowy śmiejesz, a ja ci nic nie zrobiłem.
Sexy sniper. <laughs> Sexy sniper.
Widzisz, kto ci kategorię zmienia?
Ajajaj.
Aż się rozgotowałem się.
Widzisz, kto widzisz, a ty na nas, na moderatorów?
Przez biednego niepełnosprawnego.
Rybson ci zmienia kategorię i pomawia resztę moderacji.
Kasix nie wytrzymała i wyraziła dezaprobatę Ewa.
No i koniec. No i co ty myślisz?
Ale się zgotował!
Na kompakty
Ja tylko raz zmieniłem jak coś, ale się zgotował.
Rybson ci zmienia kategorię i pomawia resztę moderacji. Po chuju moda dawałeś. Kanceluj tego Rybsona chuj internetu, co on se myśli.
Już jest załatwiony. Już go nie będzie.
Rybson nie chciał przyznać się do winy i rozpoczęło się śledztwo. Widząc, że Cypek poważnie się obraził, próbował zrzucić winę na Bogu ducha winnego opaśniczka i redaktora. Urabiany imperator domagał się wyjaśnień i żądał natychmiastowego telefonu do redaktora.
Słyszysz mnie? Wiesz, że Szklana i Japczan chcą nas skłócić? To oddaj mi moda, proszę cię.
<laughs> Nie.
No ale stary, przed chwilą ci ktoś zmienił kategorię, a ja nie mam. Ale ja nie mam moda, ktoś ci zmienił kategorię, no oni cię cały czas urabiają, stary. Ale
Szklana przecież Szklana do mnie tutaj na rozmowę.
No to ja dodajesz.
Chcę wyjaśnić.
Dobra, dodaję go w takim razie. Powiedz Cypkowi, że to, co zrobiłeś, to było przerobione komputerowo, bo on w to nie wierzy.
No to Rybson zmienił tytuł streama, nie?
O, patrz, dalej kłamie i dalej.
Wersji było wiele, w miarę trwania debaty, na Discordzie zbierało się coraz więcej zamieszanych, w tym chorujący na tę samą chorobę najlepszy przyjaciel i zarazem największy śmiertelny wróg Cypriana, Claudio Corleone.
Afera jest o to, że wrobiłeś mnie razem z że ty i Japczan wrobiliście mnie w to, że ja zmieniam kategorię dla mikrocypka, kiedy to jest oczywistą nieprawdą, bo tego nie robię. Bo ja nie mam czasu, bo mam streama swojego. Nie robię, to było przerobione komputerowo do...
To jak wytłumaczysz klipa?
No bo to, to jest z swojego kanału. Po prostu. Przerobiłeś to komputerowo i tyle. No Xayoo może potwierdzić, był wtedy na tym
Dobra, dobra, kurwa. Nie chcę robić na złość Japczanowi. Klaudiusz mi kazał to zrobić.
O Co ty... Nie.
O?
Co?
No, zapłacił mi donate'a, żebym wrobił Rybsona, bo zazdrościł, że się kumplujecie.
O kurwa.
Fabuła jednak zmieniała się w czasie rzeczywistym i jak tylko pojawił się Claudio, to widzowie podsyłali nowe dowody w sprawie.
O kurde.
Ale strzelił z dupy szklana.
Dostałem nowe,
Ja ci oddam te dwie stówy.
Dostałem nowe mikrojajka, nowe mikrojajka dostałem właśnie.
Aj?
Świeża dostała jajo od Cypka jest.
Do Krzysztofa.
Wspomnienie o dostawie jaj już na amen przekreśliło przyjaźń ryby i czarka.
Dobra,
Nie no, to na początku.
Pamiętaj, masz przepierdolone.
Dlaczego? Dlaczego?
Dobrze, dobrze.
Dlaczego ja? Dlaczego ja?
Co by nie było, prawda była taka, że Rybson pomagał Cyprianowi cały czas rozwiązać zagadkę, kto jest toksycznym moderatorem. I tylko jednokrotnie zmienił kategorię na sexy snajpera, gdy tłumaczył Ksajowi, co się działo w uniwersum Cypka. Osoby, które wyzywają Banina i robią mu na złość, dalej były na wolności. Półgodzinna całość na kanale Rybsona. My przejdziemy jedynie do priorytetu, jakim było pogodzenie ucznia i jego mentora. Co było bardzo trudne, bo Banino był święcie przekonany, że Rybson stoi za każdym złem, które go spotkało i straszył go nawet sądem.
No, chcieliście się pogodzić z Rybsonem, czy co, Cyprian?
Nie, ja nie chcę się z nim pogodzić. Zróbmy taką dramę, że mu internet kurwa spierdoli.
Ale za co? Za co? Słuchaj mnie, nie masz dowodu, to
On raz zmienił, Cyprian, on raz zmienił, no raz zmienił. Dla jaj, tak, raz zmienił dla jaj, ale on to dla jaj zrobił.
I wezmę go za świadka w sądzie.
Klaudiusz zawsze ci
Ostatecznie Banino zrozumiał, że Rybson tylko jednorazowo zmienił kategorię na sexy snajpera, a wszystkie wyzwiska i inne złośliwości są robione przez kogoś z moderacji Cypriana. Nadal nie chciał on jednak wybaczyć sexy snajpera. Na szczęście redaktor złapał trop, jak Artur może odkupić winy u Cypriana.
Nie wiem.
Wybaczyłbyś Cyprian Rybsonowi, jakby skończył teraz streama, dał ci rajda i jeszcze matmę z tobą robił u ciebie?
Oho.
Dzięki za follow.
Rozkmina jest.
Cyprian szybko pokazał swoją prawdziwą twarz.
A Klaudiuszowi obiecałeś już?
No już obiecałem Klaudiuszowi, że dam mu rajda, no.
Dobra, dobra. Czemu nie
Dzięki za follow. Dzięki za follow.
No i humor został poprawiony chyba razem z zapasem na przyszły tydzień, a uczeń i jego mentor nadal są dobrymi przyjaciółmi.
Kupiłem!
Pierwszy subskryber.
Jest, patrz, ananas jest.
Ale zadowolony.
Dziękuję.
Jak zabawne by to nie było, to nic tak nie cieszy, gdy twój najlepszy przyjaciel Klaudiusz ma gorzej od ciebie.
Rentę mu zabiorą, jak będziesz mu tak wysyłał.
Klaudiusz, cicho bądź. Zazdrośniku.
Ja?
Tak.
Zazdrośniku.
A szczypie dupka, Klaudio, co? Szczypie.
<laughs> Halo? Halo, policja, proszę przyjechać na Kika.
Jest.
To jest świetne, jaki dobry humor ma teraz. Patrzcie, kurwa, to jest.
Tak więc uniwersum cypkowe jest bez zmian. Nadal nie wiadomo, kto robi na złość mikrostreamerowi, a gdy najlepszy kumpel Klaudiusz ma choć ciutkę lepiej w życiu, to ogłaszamy żałobę narodową.
Dobra, Klaudiusz, te 10 słów ci potem wyślę na live, dobra? I rajda dam.
Dobra.
To ja muszę zawijać, panowie. Dzięki za rozmowę. To do potem, Klaudiusz, się widzimy.
Dzięki.
Trzymaj się, cześć.
Dobra, to pada.
Dobra, ja też lecę, chłopaki, nie? Muszę montować ten. To promo dla ciebie, Klaudio, nie? Na jutro. Elo?
Dzięki, dzięki, pana, dzięki.
What the fuck?
Całość debaty u ryby, a my lecymy dalej. Mokry suchar zawinięty przez policję w Chinach, wielkie dymy, ale generalnie chronologicznie, bo za nami czwarty dzień Chin. A redakcja zdała relację tylko z dwóch pierwszych. Powiemy tak, community ziarniaka jest w trakcie buntu. I to srogiego. Widzowie wypisują do nas, by zniszczyć Pawła Delorda Szable w odcinku. Na mailu, na Discordzie. A sam streamer przez cały wyjazd jest jechany na czacie dzień i noc od C-wordów prawików i generalnie ma praną psychę za to, że pierdolił o spontaniczności, a jego pomysły okazywały się dla czatu chujowe. Centralnie chłop dostał kilkudniowy dojazd stulecia za to.
No, Pawełku.
Jest No pewnie, rozumiem.
jutro pochodzimy sobie. Oczywiście.
Rozumiem.
No, zobacz, od razu lepiej.
Dokładnie, ludziska. O to, że Delord pieprzył, że na streamach potrzeba więcej spontaniczności i chciał iść na spacer, a reszta ekipy miała już dość w pierwszym dniu. Nie brzmi to jakoś groźnie, ale Delord sugerował, że to nie przez niego, a przez resztę ekipy nie ma dymów i sarkastycznie zaproponował, by codziennie robili to samo w kółko i zero spontaniczności.
Czy możecie się przyznać, że zatrzymaliście dzisiaj...
Właśnie pan streama na swoim kanale, kurwa, ty mówisz, zatrzymuję dymy?
Tak.
W tym momencie chciałeś zatrzymać dymy, że się obraziłeś.
Ja?
A ja ci tak, że my idziemy tam, ale nie, po co jaki spacer, kurwa?
Ale jak się obraziłem? Chciałem się przejść kurwa na spacer. Okay, a poza mnie, nie ma problemu, ja mogę dzisiaj...
My idziemy tam.
Ej, mam pomysł, dla widzów będzie zajebisty.
Napierdalać tam. No.
Ej, uwaga, uwaga.
No.
Codziennie rano idziemy do tego samego miejsca i będziemy codziennie na w tym samym miejscu i będziemy codziennie wieczorem wracać do tego samego miejsca.
No i zajebiście. No i zajebiście.
No nie!
No i to jest piękne, piękne.
Ale jeden...
Klasa!
To jest piękne. Klasa, kurwa.
Robimy tak. <laughs> Robimy tak, dobra, okej.
I taka...
Żebym ja miał świadomość. Zero spontaniczności do końca wyjazdu.
No jak?
Zero
Nie no,
No i,
spontaniczności.
spierdalaj!
ale to nie była spontaniczność, stary. Chciałeś pójść do tego samego rogu, z którego wróciliśmy.
Dokładnie, przecież ty szedłeś...
Nie, chciałem się przejść, zobaczyć,
Tak, do
Nie, brałeś
co się dzieje.
tego samego rogu.
tę samą stronę, z której
Widzowie wytykali też to, że to, co mówi Delord o poddymianiu, nie idzie w parze z tym, co robi, na przykład gdy cała ekipa jadła łby królików.
A ty jesz?
Ja nie.
No może trochę spontaniczności.
Na Delorda po tym zapadł wyrok. A gdy nadeszły kolejne dni, za każdym razem, gdy Delord nie zrobił czegoś pod dymy lub zrobił coś nieśmiesznego, to był ciskany przez widzów i to równiutko. Choć w sumie to półprawda, bo po prostu Delord jechany był już przed tą aferą, jak chłopacy jeszcze przesiadali się z Kataru na samolot do Chin. Więc po prostu wychodzi na to, że community na Kiku około Delordowo-Sucharowe musi na wyjeździe mieć zawsze kogoś do wyżytki i po prostu Delord podpadł im już wcześniej z jakiegoś powodu. Generalnie streamerzy spotkali się z umiarkowanym hejtem i sypały się bany za obrażanie chłopaków lub streama. Choć duża część stałych widzów miała ubaw, to część community się buntuje i stali widzowie dużo się skarżą. Nie pomaga też napływ nowych łbów, chociażby przez sabotażystę. Niektórzy ludolodzy twierdzą, że Chiny to podobny kraj do Japonii i widzowie oczekiwali podobnych dymów, co legendarny stream. Streamerzy coraz częściej powtarzali, że nie są nastawieni na dymy, a na wyjazd wakacyjny i tym razem stawiają na zwiedzanie.
Narzekają, że nie ma Bruce'a albo...
No i dobrze, no i niech narzekają.
My jesteśmy na wakacjach, a nie na projekcie.
No to prawda, to jest co innego.
Robię gotowanie bez ciebie.
Z takim aktorem jak Mammon albo Bruce byłoby, to byłby już wtedy projekt. Bo to już inaczej byśmy planowali rzeczy, a my tutaj zwiedzamy.
Mimo wszystko byli ciskani za content lifestyle'owy. Tutaj bańki, jedzenie króliczych łbów.
I to, jakby rozerwi dwoma rękami żuchwę. Złam mu żuchwę.
Ej, zębów więcej.
Tak, i jest mięsko.
Jezus.
Jest pyszne mięsko.
Środka jakby, ja wyciągam tutaj. Tak.
O, rozwaliłem mu głowę. Mózg jest, Jezus.
Fryzura na Patiro i reakcja chińskiego mistrza fryzjerstwa na śmiech Delorda.
Czuję się, jakbym wyglądał jak Patiro.
Kurde, a może nie powinien się tak śmiać, on teraz pomyśli, że... On pomyśli, że ten... Że chujowo obciął, ja.
Generalnie są dobre momenty, ale też się nie oszukujmy. Jest też dużo chujni, zwłaszcza podczas jazdy pociągiem. Wczoraj na przykład dla kontrastu. Na najebanych w klubie ziomów doniósł jakiś Chińczyk, że ci go kamerują i zawinęli ich gliniarze.
Szedł, kurwa, ten ziomek.
Suchara zgarnęli i ekipy.
Chyba nie. Widzowie, jest słaby net, więc nie będę streamował, nie mam tu czatu. Stoimy przed stacją policyjną w trzech, Jasku jest chuj wie gdzie, ale chyba ktoś mu naładował telefon, cały z nim gada.
Idą panowie, idą panowie.
Dobra, idą panowie, rozłączam się.
Najebany Jaskół był jedynym z ocalałych i widzowie mieli bekę, śledząc, co się odwali, bo odwalić się mogło dosłownie wszystko.
Ja nie wiem, co ja mam robić. Bardzo dziwne to jest uczucie. To jest bardzo dziwne uczucie, drodzy widzowie. Sorry? Translate? Do you have translate?
What?
Policja przyszła. Mnie tutaj nie było. Zabrali moich kolegów. Nie wiem, gdzie są.
Ale spokojnie, jest z nami nasz ziomek z klubu. Dobrze, kurwa, że mu zaufałem. I on cały czas o nas dba i mówi, że użyje swoich koneksji, żeby nas wydostać.
Chłop jest gównem i on...
Tak, i mówi, że tak, że ten ziomek, co nas zgłosił, jest kurwa nikim.
Tak, i on ogarnie Są jego ludzie.
I on ogarnie i nas zaraz wypuści. I że kurwa nas wypuści, jak coś za kaucją i że ci policjanci to są jego ludzie. <laughs> I jest kurwa takie Kongo.
Zadyma zrobiona, ostatecznie zostali wypuszczeni i stream się zakończył. Widzowie nagle piszą kekwu. Wczoraj zadyma i pewnie będą jakieś szoty na jego kanale. Wczoraj Gołty Gołtar powraca na falę, ludziska śledzą wyjazd, to co dziś robi? Odpala streama z prawie 6 godzin jazdy najpierw taksi, a potem pociągiem. Przez co znowu ekipa traci aurę. Teraz już znowu robią coś na mieście, ale nic dziwnego, że widzowie wyzywają, jak widzą 6 godzin pociągu. Jak gdzieś trzeba skoczyć taksóweczką godzinę, to jest usprawiedliwienie, ale takie coś to faktycznie można sobie darować i po ludzku odpocząć od streama, by odpalić po przyjeździe w nową lokację. Z drugiej strony obiektywnie, każdy wyjazd Suchara, czy to Japonia, czy góry, czy Malta, czy Chorwacja, był tak samo prowadzony od rana do nocy i nikt wtedy nie narzekał. Czy to faktycznie fala widzów od sabotażysty? Może widzowie się nudzą, bo wyjątkowo dużo chłopaki jeżdżą, a może to serio cień Japonii? Może to dobrze, że Suchar nie daje się terroryzować widowni i on decyduje, jak prowadzi streama? Jedno jest pewne, chcesz ciągłej dopaminy. Odpalaj szoty na jego kanale. Chcesz mieć coś w tle puszczone cały dzień i po prostu śledzić wyprawę. To se odpal live'a. A my się żegnamy. Dzięki wspierającym i na Raesa.